Ja mimo, że zawsze byłam dosyć drobna, to miałam poczucie, że coś jest ze mną nie tak. I nie pamiętam dokładnie, co myślałam na swój temat, ale pamiętam zdecydowanie działania, jakie podejmowałam i były one takie bardzo destrukcyjne, bo to były takie diety typu głodówki.
Mhm.
Pamiętam, no dorastałyśmy w takich czasach, gdzie były bardzo popularne te wszystkie diety typu kopenhaska, gdzie jadło się, nie wiem, na śniadanie jajko, zapijało się zieloną herbatą, po południu twaróg i na obiad czy tam kolację jabłko.
Tak.
I pamiętam, że ja byłam w tym zawsze taka bardzo restrykcyjna i pamiętam, że to zawsze było obiektem podziwu moich koleżanek, że ja to tak potrafię, tak po prostu na 100%. No i takie to myślę jest bardzo smutne z perspektywy czasu.
No smutne, bo to cię nakręcało jeszcze bardziej, nie? Że jesteś wtedy wystarczająca, jak schudniesz.
Totalnie, tak. Dokładnie, jestem podziwiana, jak jestem taka skrajna i autodestrukcyjna. Ja myślę, że to wynikało z takich skrajnych przeżywanych emocji wewnętrznie i właśnie z tego też, co się działo dookoła mnie i też z takich komunikatów z zewnątrz pod tytułem a ile ty jesz, a tego nie, a w ogóle dlaczego jesz takie i takie rzeczy i jakieś takie przytyki w kontekście ciała. Więc jak po prostu znikali wszyscy dookoła, no to ja tam po prostu dostawałam jakieś słodycze od dziadków, wtedy pamiętam, no to rzucałam się po prostu na to wszystko z taką zachłannością. Jadłam, jadłam, jadłam bez końca. No i jak się zaorientowałam już, że zjadłam wszystko, no to przychodziło poczucie winy i takie poczucie, że trzeba się jakoś tego pozbyć.